Selling for hundred. Then on the macho like Randy. The chopper go out to the granny. This nigga pull up your bandit. The killers understand.
Hej, cześć, siemanko wszystkim moi drodzy w pierwszym odcinku z Assassin's Creed dwa. I ogólnie mam taki pomysł na serię, e, że zacznę od tej, od tej części Assassina i będę szedł do coraz nowszych, wiecie o co chodzi, nie? Taka tak jakby seria, więc ogólnie przepraszam, że też była taka długa przerwa, ale no znowu musiałem, wiecie, to i tamto zrobić, no po prostu nieważne. Dzisiaj jeszcze pojawi się odcinek z Minecrafta obiecany i, i ten. A tego z rozwalania różnych rzeczy pojawi się dopiero jutro. A my zaczynamy właśnie grę. Jeszcze tylko... O, dobra, nieważne.
We have to go.
Lucy, where have you been? Why did they...
Now. Get in.
What's with the blood? Are you okay?
Look, we have maybe ten minutes, maybe, before they figure out what I've done. If we're not out of here and on the road before then.
Ogólnie to się nie będę
Wait, we're leaving?
Desmond, I promise I'll answer all of your questions later.
odzywał na cutscenkach, będę się starał nie odzywać.
But right now, I need you to just shut up and do what I say. So please, get in the Animus.
All right.
Dobra, wchodzimy. Animus ogólnie to jest takie, nie wiem czy wiecie, ale Animus to takie coś, gdzie tak jakby wracamy do, tych, do tych starych czasów, kiedy on się staje asasinem i tak dalej. No. Ogólnie to też nie pamiętam wielu rzeczy z Assassina, bo to jest stara wersja i ogólnie zacznę od tej. I wiecie, i skończę tą serię i zacznę Assassina trójkę, czwórkę. Nie wiem, piszcie, czy takie coś chcecie, nie? A jak coś, to dziesięć łapek w górę i nagrywam kolejnego Assassina. Znaczy kolejny odcinek z Assassina, nie?
Spingi, spingi. Di nuovo. Sì, sì, brava. It is a boy.
Oh, my love. Mi dispiace, I, I was at the bank when they told me. Did I miss it? Am I too late? Give him here.
Giovanni.
Shh, my love. It will be all right. Tu sei un Auditore. Sei un combattente. Perciò, combatti.
Okej, nogami to jest chyba... Nie, to nie tak. Okej, okay, spacją. To jest, nie wiem, jakoś tak. Mhm. O. He.
Dobra, coś tam pamiętam z Assassina.
Listen to him. A fine set of lungs.
And what shall we call him, my love?
Ezio. Ezio Auditore da Firenze.
Przepraszam, ja jestem chory jeszcze. Trochę. Takie wspomnienia widzę mamy.
Get up.
Dobra.
Let's go.
Coś się dzieje?
Well, I'm gonna need a second.
There isn't time, Desmond. We have to leave.
Dobra. Lecimy. Też może trochę tak przycinać i może nie być ten płynny taki obraz.
Oh, really getting out of here, huh?
Gdyż to jest stara gra, nie? I ogólnie ona nie ma takiej dobrej optymalizacji jak niektóre te nowe gry, nie?
Abstergo's got some fucked up interior decorators.
Więc też miejcie to na uwadze.
Stay close.
Hey! You're not supposed to be up here! Open this door! I'm calling it in.
Mam nadzieję, że wam się spodoba.
We have a breach in the research wing. I repeat, there's been a breach in the research wing.
Over here, Desmond.
Requesting backup from all...
Nice walls. Fancy. Boy, these must... There they are! Don't let them get away!
Dobra.
Holy shit!
Dobra, lecimy dalej. Kurde, mam nadzieję, że ten, że wam się serio spodoba, bo ja lubię grać w Assassina.
This place. What about the cameras?
I rigged them to loop old footage. How do you think I managed to hide all your nighttime snooping from Abstergo?
You're good.
So I've been told. But they're on to us now. We need to hurry.
Dobra, lecimy tylko w którą stronę? Tam? E, dlaczego nie mogę biec?
Careful.
Okej, coś się dzieje.
We need to get to that elevator on the other side of the room. Follow my lead, but keep an eye out for security. I'd rather avoid a fight.
A ty wolisz uniknąć walki? A jak się z nimi będę bił, to co?
Is that an Animus?
O Jezu, ale serio nie, ta optymalizacja w tej grze jest przerażająca.
Stay close.
Takie ścinki są co chwila straszne.
How many of them are there?
Najwyżej wezmę i zrobię po prostu mniejszą przepływowość ekranu, żeby wam to jednak płynniej szło, nie?
Animuses or Animi? What do you think, Lucy?
O kurna.
Lucy?
A, on tam pobiegła, dobra. Ups, co ja włączyłem? A. To mamy poda jakiś tam wzrok orła, chyba tak się to nazywało. Nie wiem dokładnie.
Fuck. I thought this card would work. It must be on a separate system, and I don't have the code.
Wait.
O, i to właśnie jest taka umiejętność, którą mają asasyni ogólnie, czyli mają taki ulepszony wzrok i one tam widzą różne rzeczy i w ogóle.
How did you do that?
I don't know.
Let's go. It's always something.
What was that in the Animus? Subject sixteen? Ezio, Audi, Audi something?
I think we've been wrong all along. That's why we need to get out of here. Vidic and the Templars, they're only part of the problem.
Dobra, lecimy stąd.
What do you mean?
I'll explain when we get there.
Get where?
Dobre pytanie. O, widzę, że tutaj już się szykuje nawalanka. Dobra, lecimy. Okej, tak się bijemy. Ogólnie to gram na klawiaturze i myszce zamiast na padzie. A to jest chyba wersja zrobiona pod e, gry na konsolę. Wiecie, że pod napada i w ogóle, nie? Okej, lecimy jej pomóc. Dobra, lecimy. No, lecimy teraz. Gdzie? Do tego auta. No, jeździ ładnym autem. Nawet niezłym.
Get in.
You're joking.
It's for your own protection.
Oh, man.
We're almost there.
Dobra, ona nas gdzieś wywozi. Nie wiem dokładnie gdzie. Myślę, że odcinki z... E, z... Kurczę, jak to się nazywa? Z... Kurde, z Assassin's Creed'a, o! Przepraszam, ale trochę mi się zapomniało. Będę robił jakieś, nie wiem, dwudziestominutowe, dwudziestodwuminutowe. Piszcie, ile też chcecie, żeby to trwało.
Thanks for that. That was great. Shoved in the trunk, bouncing around. Loved it.
This way.
So, can you tell me what's going on now?
There was a reason for the mistake, Desmond.
O Jezu, ale ścinki tutaj są.
Figures.
We need your help.
For what? Another treasure hunt through time?
Abstergo's gonna replace their Apple of Eden. The map your ancestor found guarantees it. The other assassins, they'll do what they can, where they can, but
What? What is it?
we're losing this war, Desmond. The Templars are too powerful, and every day, more of us die.
I still don't see how I fit into things.
We're going to train you. Turn you into one of us.
What? No. No, you've seen me in action. I'm no good at this, and even if I was, it would take months. Years even.
No, not with the Animus. Not with the bleeding effect.
But I'm just one guy.
Sometimes, that's all you need.
So that's why you found him. My ancestor. What was his name? Ezio?
If you can follow in his footsteps, you'll learn everything he did, just like he did. Years of training absorbed in a matter of days.
You broke me out of Abstergo and brought me here just to make me an assassin?
Czyli oni wymagają dużo od nas chyba.
Look, there's more to it than that, but it'll have to wait. Trust me, okay?
All right, I'm in. Tell me what you need.
Really? You're sure?
I thought you'd be happy about this.
Sorry, I'm just a little surprised. I spent the whole ride over here figuring out how I was gonna convince you to do this.
Save it. After what those Templar bastards put me through, I'm ready, willing, and able.
Okej.
Thank you.
O, czuję miętę przez rumianek. Tak mi się wydaje. A co wam, ludzie?
Lucy! You made it! God, it's been so long. Seven years, <laughs> can you believe it?
Indeed. Welcome back. Ah, so this must be the infamous Subject seventeen. Desmond Miles, was it?
Jajogłowi.
Who are you?
I'm sorry, where are my manners? I'm Sean Hastings. This is Rebecca Crane.
Nice to meet you, Desmond.
Right, well, it's been lovely chatting, but if you don't mind, Desmond, it's best we get straight to work. Time is precious. Doubly so these days.
We've got everything set up and ready, Lucy. Just say the word and we'll get going.
Here, I brought you something. A parting gift from Abstergo.
Whoa! The memory core! This is amazing. With their data, things are gonna go a lot faster.
Jara się, jakby dostała prezent na gwiazdkę.
I'll get to work on merging the code.
Wymarzony. <laughs> No, na początku ja bym pogadał z tą dziewczyną, co tam po nas przyszła, czy coś takiego i nas stamtąd uratowała.
Hey, listen. I just wanted to say thank you. And that I'm sorry.
Sorry.
Yeah, you know, before. Everything at Abstergo. It was just... I wasn't ready.
It's okay.
No. Going through all that. Knowing that the Templars still exist, what they're planning.
What's done is done, Desmond. You're here now, and that's what matters.
Okej. Teraz ja bym poszedł do jajogłowego. Tego, jakiejś tam encyklopedii czy coś, było jakiś taki.
What's all this stuff for?
This stuff, Desmond. Oh, this stuff is nothing special, really, this stuff. It's just the stuff that keeps our entire operation from falling apart, really. It requires a great deal of concentration to keep it all moving, so you'll forgive me if I don't have time to play meet and greet.
Sean's in charge of maintaining our knowledge archives. It's like a digital library. He'll be riding shotgun with me while you're in the Animus. So if you come across anything of note, people, places, events, et cetera, he'll create database entries you can consult for additional information.
Yeah, it's not just databases, though. I also provide tactical support for the other assassins.
You know, Desmond, the ones who are out there, actually doing stuff, risking their lives, little things like that.
Kurde, no powiem wam. Taki zajęty ten typek. No nie powiem, że nie ma majer, ale po prostu jest zajęty mega. Gdybym nie wiedział, że jest taki jajogowy i się tym
Hey, Desmond, what's up?
Just wondering what your role is in all this.
wszystkim zajmuje, to bym pomyślał, że jest niemiły.
I take care of Baby. It's my job to keep her up and running.
Baby? You mean the Animus?
Actually, I prefer Animus two point oh, since Baby's twice as awesome as anything you'll find at Abstergo. The Templars might have deeper pockets than us, but they've got no ambition, no passion, no competitive edge. That's why, even with all their resources, anything they can do, I can do better. Faster, too. Anyway, take a seat when you're ready, and we can get started. I just need to make a few more adjustments.
Mhm, czyli wchodzimy do Animusa dwa zero.
So how does this work? Of course.
Deep breath.
Ah!
Oh, what are you, a tiny child?
Sean!
Well...
Lubię ją, fajna jest. Taka spoko, wyluzowana.
Here we go.
Okej. No. Gdzie my jesteśmy? Jakieś osiągnięcie dostaliśmy. No już ten odcinek trwa chyba, nie wiem, czternaście minut, coś takiego. Więc tak patrzę po godzinie. Mam nadzieję, że wam się spodoba jednak ta seria i będziecie chcieli ją oglądać. Ale mi palce strzykają. Czyli przenieśliśmy się teraz do Florencji. Gdzie jest Florencja? Gdzie jest Florencja? To są Włochy? Co to jest? Włochy chyba? Nie wiem, coś takiego.
Insieme per la vittoria! Insieme!
Insieme!
Silenzio, my friends! Silenzio!
To jest ten, ten, jego przodek, ten Vesio, czy jakoś tak.
Grazie. Do you know what brings us here tonight?
Chyba.
Honor. Vieri de Pazzi slanders my family's name and forces his own miseries upon us. If we...
Enough of your nonsense, Grullo!
O, to jest taki... <laughs> Z czymś mi się kojarzy.
Buonasera, Vieri. We were just talking about you.
<clears throat> Ten typo.
Surprised to see you here.
To jest taki...
I thought de Pazzi have...
<laughs>
Others to do their dirty work. It's your family that cries for guards when there's trouble, Gottardo.
O, ten to jest taki kozak, który dostaje po pysku, jak zwykle pewnie.
Afraid to handle things yourself.
<laughs> Jeszcze rudego ma u boku, nie?
Your sister seemed quite satisfied with the handling I gave her earlier.
Nie to, że ja jakoś ten.
Uccidetelo!
A ja mogę jakoś tego uniknąć, cokolwiek? No klikam, co się da, jakoś się nie da. Dobra, lecimy, ty. Tacy są chłopcy, walcz z ludźmi wer-, e, Vieriego de Pazzi. Okej. Lecimy. A, nawalamy się z nimi. Łatwo, widzę, pójdzie chyba. Dobra, dawamy, da, dajemy z nim. E, tam jacyś łatwi są.
Hey! Behind you!
Kto to jest?
Federico! What are you doing here?
Co to jest, jakiś nasz brat?
I wanted to see if baby brother had finally come
Haha.
Eh, and?
<laughs> You have style. But endurance is what counts. Let's see how many of them you can ruin before they get the best of you.
Aha. O, ilu ludu się zebrało! O nie! To jest strasznie wyczuć dobry moment na kontrę, wiecie co? To, bo to jest tylko taki jeden moment, kiedy trzeba się wyczuć to dobrze, bo inaczej to ci kontra nie działa. No właśnie, widzicie? Dobra, lecimy z nim. E! Da, a! Dałem radę, dobra, gitara się ma. I lecimy z nim? Nie! Fuck.
Hold on.
What? We've almost won this.
Your lip.
Just a scratch.
Let the doctor decide.
It's not necessary. Besides, I've no money for this doctor of yours.
Dobra, ludzie, chyba zaraz będziemy kończyć
Wasted it on women and wine, huh?
I'd hardly call it wasted.
odcinek.
Lend me some florins then. Or have you done the same?
Search them. There's bound to be something in their pockets.
<coughs> Przepraszam. Okej, jak się szuka? Shiftem? Mhm. Niedługo może będę sobie grał na padzie. Tylko nie wiem właśnie, czy grać na padzie, czy nie. W tą grę. Nie wiem.
Na padzie chyba powinno być trochę łatwiej. Grać w takie gry, nie, nie, takie podobne do, znaczy takie w stylu Assassina, nie?
Va bene. That should be enough. Let's get out of here before the guards arrive.
Dobra, jak tutaj jestem, to już przy okazji z-, ten, poszukam. Dobra. Lecimy tutaj do niego. Okej.
Hurry, Ezio. The sooner we're done with the doctor, the sooner we can sleep.
To co, to lecimy? Szkoda, że nie widziałeś tamtego. Idź na... Idź za Federico do medyka, dobra. Gitara. Kurczę, w mieście strasznie takie F P S-y mi spadają tutaj. O Jezu. Jak już mówiłem, tutaj jest strasznie słaba optymalizacja, to stara gra jest. Dobra, leć za tym Federico, ty.
Ale gierkowy.
Dobra, ludzie, jesteśmy znowu w grze. Skraszowała mi się chwilkę temu, ale na szczęście jesteśmy w tym samym momencie, co byliśmy. Kurczę, znowu tędy mnie złapało. Chwi-, tam, gdzie byliśmy chwilkę temu dosłownie.
Truly.
Jak to już mówiłem, tak to jest z tymi starymi grami, czasami szwankują. Jak teraz widzicie, właśnie crashują się często. A mam nadzieję, że już się nie skraszują dzisiaj.
I'm a traditional remedy.
Dobra.
I'll be here should you have need of me.
Aha, dobra, czekaj. Uleczył mnie, czy co? Ulecz. Lekarstwo. A kupimy takich. Kup. Zatwierdź. No, lekarstwo i kupimy jeszcze jedno, bo mamy dużo Florencji. Dobra, i myślę, że trzy tak wystarczą.
Farewell and swift recovery, amigo.
Drametyk. Dawaj no tu zioła jakie. Dobra, no i idziemy.
Ben trovato, Doctor.
Aha.
Hmm.
<laughs> O Jezu, rozwaliłem.
Gary Auditore. Why am I not surprised? You've made quite a mess of yourself, young man.
It's nothing, really.
You must help him. That pretty face is his only asset.
Fottiti.
I co, ja miałem zebrać dwieście Florencji? Nie wiem ile to jest, czy to dużo, czy to mało. A za to, żeby mi ryj przetarł,
This way.
to dla mnie to się nie opłacało.
Quite a night.
Minus dwieście Florencji.
Indeed. I only wish they were all as much fun. Oh, wait. They are.
<laughs> We should head home, Ezio. Father's sure to be wondering where we've gone.
Yes, and I'd rather avoid a lecture.
Up for a little race, then?
Wyścig?
To where?
Uh, roof of that church.
Aha, o to chodziło. Dobra.
On the count of three. Uno, due, tre.
Do... Dobra. Lecimy.
Baby brother still has much to learn.
Lecimy szybko.
<laughs> I almost feel bad about this.
No nie! Leć szybko na górę.
Oh, no shame in failure, brother.
A, lecimy. <laughs> Haha, i o to chodziło.
Come on then, this way.
Where are you going?
You'll see.
No to lecimy za nim. Okej. No i jesteśmy.
It is a good life we lead, brother.
Myślę, że jak to się zakończy, to już skończę odcinek cały.
The best. May it never change.
And may it never change us. All right. Enough of that. We really should head home. Let's go.
Wait.
What? Ezio, let Cristina sleep.
There will be time enough for that. Later.
Ah.
Czy to już się skończyło w ogóle? Pod osłoną nocy złóż niespodziewaną wizytę pięknej Krystynie Vespucci. Ale... Albo w sumie.
So it's Vieri. I'd better hide.
Keep looking! He couldn't have gotten far!
Dobra, lecimy. Zaraz. Nie wiem, co się stanie, jakbym wyskoczył, ale wolę raczej nie. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że już potem jak tam do niej pójdę, to tak jakby skończy się ta misja. Będzie już wszystko ok, dobra.
Cristina! Cristina!
Who's there?
Me!
Oh, Ezio! I should have known.
May I come in?
Fine, but only for a minute.
A minute is all I need.
Indeed.
Well, wait. Uh,
Dobra, wchodzimy tam do niej.
come here.
Oh, oh Ezio.
A, nie patrzcie! Ludzie, nie patrzcie. Tu będzie się działo.
Ja mam nadzieję, że tutaj nic się nie wydarzy, bo jeszcze mi film zablokują.
Cristina! Cristina! Elia! Your tutor will be here soon. Come, my daughter. Is it really so terrible that... Figlio d'un cane! What is this?
Perdonate, chiedo venia!
<laughs>
I'll kill you! No, no, that's not necessary.
Guards! Guards! Voglio la sua testa!
There's really no need for violence.
O kurde, dobra. To bijemy się ze strażami.
You have me confused with someone else. She needed some help with some things. I'm mostly innocent.
O Jezu. No i znowu te cie... No. Okej, udało się. Lejemy go, lejemy go, dawajcie ludzie. Ło. Dobra, i uciekamy szybko. Spierdzielamy. Dobra. Ja się z wami żegnam na tym pięknym tutaj rynku. Do następnego odcinka i cześć!